Mariola czuje się samotna i upokorzona. Uważa, że jej życie nie ma sensu.
Pogadamy?
Ale o czym? Że żadnej pracy nie potrafię utrzymać.
Ale ty naprawdę chciałabyś być dalej panią hot dog.
Ale ja potrzebuję tych pieniędzy.
Na nikomu niepotrzebny lifting.
Nikomu niepotrzebna to ja jestem.
Ale kochanie, proszę cię, przestań tak mówić. Jesteś wspaniałą żoną, matką, babcią. Z liftingiem czy bez, tak samo cię kochamy.
Wiesz co? I ty masz czelność mi to mówić? Po tym wszystkim, co mi zrobiłeś?
A co niby zrobiłem?
Widziałam cię z tą Azjatką. Piękna, 30-letnia i ani jednej zmarszczki.
Śledziłaś mnie?
Wyobraź sobie, że strój hot doga wiele ułatwił. Jestem starą, brzydką babą, dlatego znalazłeś sobie kochankę.
Nie mam kochanki, Mariola. Nie zamierzam mieć. W ogóle nawet o tym nie myślę. Ta dziewczyna, z którą mnie widziałaś, to China. Żona mojego starego kolegi z klasy, Olafa.
Tego ornitologa?
Olaf nie jest ornitologiem. To była wymówka.
Żeby się spotykać z nią. Nie dość, że potraktowałeś mnie jak śmiecia, to jeszcze odbijasz żonę swojemu koledze.
Ale ja nikogo nikomu nie odbijam. Żona Olafa z pochodzenia jest Japonką. Jest kosmetyczką. A ja w internecie wyczytałem o specjalnych maseczkach. No i chciałem się jej poradzić. Wyobraź sobie, że ona powiedziała mi o uguisu.
O czym?
To maseczka z odchodów słowików.
Co?
No okazuje się, że jeden zabieg uguisu kosztuje kilkaset złotych. No a trzeba ich zrobić kilkanaście. A ja chciałem, żeby było tanio. I sam zacząłem zbierać słowicze odchody.
Co? Chcesz mi powiedzieć, że chodziłeś do parku zbierać kupy? Żebym się potem nimi smarowała?
Ale to jest znany zabieg. Victoria Beckham też go stosuje. Podobno dlatego ma taką gładką skórę.